Witajcie roślinne świry, zapraszam na film o zwyklaczkach, które uwielbiam. Zanim przejdziemy do tematu, trochę do Was pogadam, mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. Po pierwsze, wybaczcie, że w środku tygodnia nie było filmu. Niestety miałam trochę mało czasu i nie zdążyłam nagrać. Po drugie, pozdrawiam wszystkie osoby, które były na roślinnym spotkaniu w Katowicach. Fajnie było Was poznać, fajnie było porozmawiać. Mam nadzieję, że takie spotkania będą trochę częstsze, żebyśmy się mogli integrować w tym naszym roślinnym świecie i coraz więcej osób poznawać. Naprawdę było bardzo miło, była świąteczna atmosfera, było losowanie prezentów. Więc jeżeli macie gdzieś w waszej okolicy jakieś spotkanie roślinne, to polecam wam, koniecznie się wybierzcie, a jeżeli nie, to może sami wyjdźcie z inicjatywą, żeby się w kilka osób nawet spotkać w jakimś barze czy w restauracji, 2 godzinki pogadać sobie o różnych rzeczach. Bardzo fajna rzecz i to już było moje kolejne roślinne spotkanie. Za każdym razem poznaję nowe, fajne osoby, z którymi później utrzymuję po prostu już taki bardziej koleżeński, bliższy kontakt niż tylko takie, wiecie, gadanie na temat roślin na Instagramie. O właśnie, Instagram. Jak zwykle zapraszam na Instagram. Pamiętajcie, że na 5000 osób będzie super rozdanie. Nie będzie to tam żaden głupi konkurs udostępnij i tak dalej. Będzie jedno pytanie, na które będzie trzeba odpowiedzieć i ta osoba, która będzie najbliższa prawidłowej odpowiedzi lub która zgadnie, bo to raczej trzeba będzie zgadnąć prawidłową odpowiedź, no to wygra coś naprawdę super. Nie ma drugiej takiej rzeczy na świecie i ja ją właśnie teraz w tym czasie do 5000 robię sama, własnoręcznie. I myślę, że to będzie naprawdę fajny prezent roślinny. Nie jest to żadna nowa hybryda papilaminum. <laughs> Dobrze. O czym jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, jeszcze chciałam powiedzieć, że wczoraj jak wracałam samochodem, to okazało się, że góry po prostu pokryły się śniegiem w jeden dzień. Jest mega dużo śniegu przed domem i ogólnie bez łańcuchów ja nie wyjadę. No i właśnie to jest dla mnie najgorszy czas w roku. Jest zimno, ciemno, spadł śnieg, normalnie nie można jeździć samochodem. Czekam do wiosny. Jeżeli wy też czekacie do wiosny i nie możecie się doczekać normalnego życia, a nie w tej ciemnicy i zimnie, to koniecznie dajcie znać. I teraz już powoli przechodzimy do zwyklaczków. Od czasu do czasu, niezbyt często, ale od czasu do czasu i na Instagramie, i tutaj na YouTubie mam takie komentarze, że jestem snobką i że mam tylko drogie rośliny. Jeżeli roślina nie jest droga, to mnie nie interesuje i wcale mi się nie podoba. I ogólnie jestem żałosnym człowiekiem, że nie doceniam tanich roślin. Oczywiście to jest nieprawda, bo mam sporo, tak patrząc nawet o tak dookoła, roślin, które są uważane, znaczy uważane, no po prostu są tanie, można je kupić tanio za kilkadziesiąt złotych albo kilkanaście.
Więc rozumiem, że może być takie skrzywienie na co dzień, jak pokazuję anturia, no ale anturia mnie najbardziej interesują. Mówię o tym cały czas, no i ciężko się spodziewać, że skoro ja chcę mieć anturia coraz rzadsze, no to będą rośliny, powiedzmy, takie marketowe. Ale to nie znaczy, że ja uważam, że rośliny marketowe są złe. Ja się naprawdę bardzo cieszę, że na przykład kolejne anturia wchodzą do upraw tkankowych. Ostatnio jest wysyp mega fajnych i ciekawych anturiów. Najpierw jakoś 2 tygodnie temu albo tydzień pojawił się z hodowli tkankowej Luxurians Radicans, a ostatnio pojawiły się, ostatnio, czyli kilka dni temu, pojawiły się hybrydy Ace of Spades. No słuchajcie, ja mówiłam na Instagramie na wiosnę tego roku, że w styczniu będą takie hybrydy już w in vitro, że one są produkowane, bo to by było głupie ze strony producentów, że jest taki hype na te wszystkie papilaminum, kosy i tak dalej, a oni tego nie produkują. Produkowali i teraz to wychodzi. Myślę, że wychodzi wcześniej przez olbrzymie podwyżki cen ogrzewania i myślę, że gdyby nie to, że po prostu chcą wyprzedać jak najwięcej roślin i sprzedają takie naprawdę małe, one by trochę jeszcze podrosły i tak myślę w lutym by wychodziły i myślę, że i tak będą wychodzić powoli coraz fajniejsze rośliny z in vitro z tych rzadszych anturiów. Teraz już po prostu będą dla wszystkich. O, nie mówiąc już o tym, no właśnie, jeszcze ostatnia sprawa, nie mówiąc już o tym, że przecież tajka się pojawiła w Obi za chyba 200 zł? No to słuchajcie, no to też mi się wydaje, że to było troszeczkę podyktowane tym ogrzewaniem, no ale z drugiej strony to jest Obi, a myślę, że z tak olbrzymim marketem to się podpisuje umowę dużo wcześniej, jeżeli chodzi o rośliny, o dostawy, no ale nie wiem. To już ja tam się nie znam, tutaj sobie gdybam, gadam pewnie głupoty. Dobra, przechodzimy do moich ukochanych zwyklaczków. Kilka mam tutaj przy sobie, a chyba trzech nie przyniosłam, bo dwa są za duże, a trzeci by się poplątał, już bym po prostu się tylko denerwowała. Dobrze, zaczynajmy po kolei. Dobra, o, zacznijmy od czegoś całkiem śmiesznego, co praktycznie u ludzi nie widuję, czyli Euforbia. Dobrze, że mam podpis, bo bym zapomniała. Nigdy nie pamiętam tej pełnej nazwy. Kurczę, napiszę wam, bo tak brzydko napisałam, że nie wiem, co napisałam. No ale ogólnie Euforbia. Dobra, już wam pokazuję. To jest super roślina. Jest po prostu prześmieszna. Rośnie w ceramisie, w takim dosyć ciężkim podłożu hydroponicznym. Widzę ceramis, widzę pumeks i bardzo drobny keramzyt.
No i słuchajcie, ja mam tę roślinę już naprawdę długo, kilka lat. Kupiłam ją na zielonym parapecie, no i oczywiście wcześniej nie uprawiałam roślin w hydroponice, więc ona dosłownie wegetowała w ziemi. Nic się nie zmieniała, nic. Czasami miała te pióropusze, czasami jej odpadały i praktycznie nie było żadnych przyrostów. No i ja sobie tam przeczytałam, że ta roślina to tak jakoś dużo nie dorasta. No ale słuchajcie, jak ją przesadziłam w końcu do hydroponiki, to ona wystrzeliła i cały czas rośnie. Ogólnie chyba muszę dać jej szerszą doniczkę, bo ona raczej lubi się tak rozrastać na boki, chociaż tak od góry tutaj też widać, że ma jakieś takie przyrosty. Nie wiem, czy to widzicie, takie zielone przyrosty gdzieś tam, no to są te nowe. Super roślina, po prostu bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że kiedyś dorośnie mi do takiego wielkiego dziada. Po prostu będę miała największą tą euforbię w Polsce. Chociaż pewnie są osoby, które mają olbrzymie okazy tej rośliny, jacyś, nie wiem, kaktusiarze. Jeżeli Wam się to podoba, to to jest mega tania roślina, to można... Ja ją kupiłam za kilka złotych, wiecie, na zielonym parapecie. W ogóle linki do wszystkich roślin dam w opisie. Jak ktoś będzie chciał zobaczyć, jakie są ceny tych roślin, no to sobie zobaczy, ale wszystkie będą bardzo tanie. No więc, wracając. Kupiłam na zielonym parapecie za kilka złotych, więc to nie jest duża inwestycja, a skoro mi nie umarła w ziemi, to raczej to jest bardzo odporna roślina. Oczywiście w hydroponice też mi nie umarła, rośnie świetnie, polecam. Piękna roślina, uwielbiam ją, naprawdę też na żywo robi wrażenie, bo jest taka śmieszna. Wygląda trochę jak takie ananaski. <laughs> Fajna, naprawdę. Jedna z moich ulubionych i to chyba jest jedna teraz w tym momencie z moich najstarszych roślin, bo ja już mam ją od kilku lat. To teraz będą dwie małe rośliny, a później przejdziemy do większych, a później tych, których nie mam, bo już są za duże. Dobra. Kolejna roślina nie mogłoby się obyć bez starca. Jak widzicie, mam tutaj taką małą sadzonkę, mam większe, no ale właśnie tych nie chcę za bardzo ruszać. Mam też starca variegatę. Ten starzec, jak widzicie, rośnie w mchu. Rośnie w mchu bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolona. Ta sadzonka konkretnie jest w witrynce, robi taką ładną ścianę. Mam tam też starca variegatę. Oczywiście ja, jak większość, miałam problemy ze starcem, ubijałam go prawie <laughs> kilka razy i jak mi już został taki dosłownie kikut, to przeniosłam go do hydroponiki i wtedy odrósł pięknie i od tego momentu jest wspaniały. Czasami mi trochę podsycha, jak go zapominam podlewać, bo przyznaję, że czasami te rośliny, które mam tak daleko i mam problem, żeby je podlać, a akurat starce, te większe tak mają, bo one są na takim podwyższeniu, żeby miały dużo światła z okna.
no to czasami troszkę mi obsychają, ale później jak podleję, to znowu rosną. To one w hydroponice rosną świetnie, to znaczy i w podłożu hydroponicznym takim tradycyjnym, i tutaj w mchu tak samo. Bardzo polecam starca. O starcu mam film, jeżeli nie dajecie rady w normalnym podłożu ze starcem, to może spróbujcie mojej metody i może dzięki temu będziecie mieć też fajnego starca. Kolejna roślina to jest w ogóle mój projekt, zobaczcie. Philodendron squamiferum. Wiem, że tak trochę brzydko w jedną stronę jest, ale on ma tak okno. Philodendron squamiferum to jest jeden z moich ukochanych philodendronów. Ogólnie przez wszystko. Ma świetny kształt liści, ma te włochate nogi, jak nie wiem co to jakieś robale, pająki, strasznie mi się podoba. I do tego są one takie ciemne, z zielonymi tymi włochaczami. Zresztą sami zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Jeżeli nigdy nie widzieliście, to proszę bardzo, takie zbliżenie. Teraz nie wygląda super atrakcyjnie, bo to jest projekt mój numer 2, żeby mieć wielką, zagęszczoną roślinę. Projekt numer 1 to był Splendid i zajęło mi tak około roku, żeby doprowadzić Splendida no, do takiego wyglądu, jak no, prawie mi się idealnie podoba. I tutaj właśnie ze Squamiferum będzie dokładnie tak samo. Squamiferum dostałam od Gosi. W ogóle od Gosi dostałam kilka roślin, które tak mi dobrze rosną i są tak piękne, no, że Gosia to jest też dobry dealer. No i tutaj jak widzicie jest... Widzicie? Oczywiście jest w podłożu hydroponicznym, wszystkie rośliny powinny być podlane. Jeżeli wydaje wam się, że są takie oklapnięte, no akurat ten nie, ale chyba pokażę takie oklapnięte trochę bardziej, bo podlewanie powinno być w piątek, no w piątek byłam w Katowicach. Squamiferum rośnie po prostu i niczego mu do szczęścia nie potrzeba. Super roślina, bardzo prosta, można dostać w dobrej cenie. Moim zdaniem bardzo atrakcyjna wizualnie i może dorosnąć do dużych rozmiarów, w sensie no właśnie jak się tak potnie i potem ułoży na patyku, no to wydaje mi się, że może wyglądać bardzo fajnie, bardzo atrakcyjnie i mam nadzieję, że za kilka miesięcy to mi się uda. Super roślina, bardzo ją lubię. Trzecia roślina, którą mam tutaj i zarazem ostatnia z tych, które tak wam pokażę bezpośrednio, to jest Scindapsus? To jest Scindapsus, prawda? Ten najbardziej popularny. No więc dobra, jak widzicie, trochę mi się go narosło i trochę nic nie robiłam, żeby... <laughs> Zobaczcie, jaki, o Jezu, jaki ma malutki palik, ale na tym paliku to już prawie nie... Ojejku, zaraz to wszystko mi wypadnie. No, a tej rośliny mam tak strasznie dużo i jest w ogóle w świetnym stanie. Słuchajcie, to jest roślina, odstawię go na chwilę, bo chyba każdy widział ogólnie gdzieś kiedyś, jak to wygląda. To jest roślina, która Jest nie do zabicia. Ja jej ostatnio nie podlewałam 3 miesiące, bo ona stoi w takim ciemnym kącie, do którego mam słaby dostęp i już naprawdę w ostateczności tam coś podlewam, jak już widzę, że prawie umiera. I ogólnie tam właśnie stoi ten Scindapsus, mam nadzieję. Jak on się nazywa? Jakiś tam silver? Jak taki zwykły, najzwyklejszy, wiecie, to jest roślina za 20 parę złotych, to znaczy no może nie w takiej wielkości, ale w takiej, jakim ja ją kupiłam, czyli tam kilka takich małych pędów. I ostatnio, to znaczy w środę, czyli kilka dni temu, tam 3 czy 4, zobaczyłam, że ten Scindapsus jest taki pomarszczony i że w ogóle wygląda strasznie. No ja już myślałam, nie, no to jest koniec, to jest koniec, zabiłam taką piękną roślinę, jestem złym człowiekiem, to jest oficjalne, bo nie chciałam zabić tej rośliny. No ale podlałam ją, no sobie myślę, może odżyje. No i słuchajcie, no zobaczcie, jak ona wygląda, jakie ma piękne, zdrowe, jędrne liście. Ani jednego żółtego. Co prawda przyznam, że oberwałam dwa takie zupełnie suche, jakieś stare, ale to, co tutaj jest, to jest nie do uwierzenia. Więc <laughs> oczywiście jest w hydroponice, w ogóle jest w czystym, drobnym keramzycie. To znaczy, że ja ją posadziłam bardzo dawno temu i ona tak stoi, nie wiem, pewnie ze 2 lata, od 3 małych liści i to wszystko urosło. Ja po prostu jestem zachwycona. Oczywiście ona dostanie nowe podłoże, nową dużą doniczkę, nową dużą podpórkę. Będzie przeze mnie teraz bardziej kochana. No i w ogóle te niektóre liście to naprawdę są duże, nie? Ja wiem, że mogą być większe, jak będzie na podpórce, ale i tak dawało radę, bo ono się po prostu tak płożyło po szafce. Ale i tak wygląda świetnie. No, nie dość, że uważam, że ta roślina jest przepiękna, bo ma takie srebrzyste kolory, szaro-srebrzyste, a ja lubię takie kolory, jeżeli chodzi o rośliny, no to jest po prostu niezniszczalna. No nie, niezniszczalna. Nie da się powiedzieć, że no ta roślina po 2 tygodniach to ci uschnie, Scindapsus samobójca czy coś takiego. Nie! Tu jest po prostu wszystko idealnie. To było naprawdę dla mnie zaskoczenie. Wtedy, w środę, jak ją podlałam. Znaczy właściwie w czwartek, jak zobaczyłam, że w ogóle wszystko jest okej. I ogólnie, tak jeszcze oceniając jej walory, to moim zdaniem tej roślinie w ogóle niczego nie brakuje. Spójrzcie, jakie te liście są piękne. Mają piękny kształt, mogą dorastać naprawdę duże. Plamki, te plamki, ta srebrzystość, ten kolor jest wspaniały. Ja oczywiście wiem, że jest cały rynek scindapsusów jakichś takich bardzo rzadkich i niektóre mi się podobają, ale akurat w tym kierunku nie chcę iść. Ten mi zdecydowanie wystarcza, no bo jest taki piękny. Teraz przejdźmy do roślin, których tutaj nie mogłam przynieść, bo są za duże.
Ale oczywiście będziecie mieć przebitki i po pierwsze Królowa Jednej Nocy, czyli Epiphyllum. Mam nadzieję, że dobrze czytam tą nazwę. To jest roślina, którą dostałam od mamy. Taki malutki kikut. I mama mówi tak: słuchaj, to jest taki fajny kaktus i on ma takie długie łodygi, wiecie, dostałam coś takiego. A później pięknie kwitnie. No to ja sobie myślę, wow, ale super. No i dokładnie tak jest. Strasznie mi się rozrósł. Ja mam go trochę ponad rok i moim zdaniem jest bardzo okazały, jak na miłość, którą mu daję, czyli mało miłości. Na przykład czasami miesiącami nie podlewam go pożywką żadną, oczywiście jest w hydroponice i w ogóle jest w oryginalnej lechuzie. To jest moja ostatnia roślina, która jest w lechuzie, to oznacza, że nie przesadzałam go. To znaczy, że mam go dłużej. Bo myślę, że ostatnie rośliny, które sadziłam do czystej lechuzy, to było 2 lata temu. No czyli mam go 2 lata. I wtedy był taki malutki. Szkoda, że nie mam zdjęć. A teraz jest taki piękny. Od czasu do czasu po prostu jak mam pożywkę i chce mi się zejść tam na dół, żeby podlać tego biednego kaktusa, no to dostaję <laughs> coś lepszego. I w wakacje miałam ogromną przyjemność oglądania kwiatów tej rośliny, które otwierają się w nocy, zamykają się nad ranem, dlatego jest ta nazwa Królowa Jednej Nocy. Niektórzy mówią, że zapach tych kwiatów jest przepiękny. Dla mnie nie jest przepiękny, mi się ten zapach nie podoba, ale wiadomo, no to jest kwestia gustu zapachowego, natomiast same kwiaty były ogromne i przepiękne i mam nadzieję, że w przyszłym roku też mi zakwitnie. No myślę, że mi zakwitnie. Właściwie w tym roku kwitł 2 razy, ale akurat za pierwszym razem mnie nie było w domu, więc nie mogłam obserwować, jakie to jest piękne widowisko. I tak, jak najbardziej polecam tą roślinę do hydroponiki. Rośnie świetnie. To jest kolejna roślina, która jest bezobsługowa i z którą nie ma żadnej takiej walki, jak na przykład ze starcem, że nie wiadomo, czy to zdechnie, czy przeżyje, czy trzeba mu coś więcej, czy mniej, czy tej wody za dużo, za mało, opryski, nie opryski. Nie, ta roślina po prostu rośnie. Rośnie i to naprawdę intensywnie. Kolejna roślina, przez długi czas był to mój ulubiony filodendron, no ale oczywiście teraz moim ulubionym filodendronem jest Splendid, no bo nie widzę innej możliwości, czyli Micans. Mikansa, kurczę, mam nadzieję, że znajdę wam zdjęcie. Jak znajdę, to tutaj wstawię. Mikansa mam od takiego maluszka, totalnego maluszka, też z zielonego parapetu. Ja mam sporo roślin z zielonego parapetu. Starzec też jest z zielonego parapetu. To jest z zielonego parapetu. Ceropegia, o której będę mówić, no nie, to z zielonego parapetu miałam, ale akurat ta mi umarła. No ale dobra, Micans jest z zielonego parapetu i rośnie pięknie. On ogólnie stał przez bardzo długi czas razem z tym Scindapsusem W tym ciemnym kącie. No ale w końcu go wyciągnęłam stamtąd i stwierdziłam, że postawię go w lepszym miejscu, to znaczy tak, żebym go mogła częściej widzieć. I niestety po przeniesieniu do większej doniczki i postawieniu w tamtym miejscu, dużo jaśniejszym, on trochę odchorował i to widać. Na dole ma takie trochę suche liście, ale tak poza tym, no to już odżył, rośnie sobie dalej, jest duży, jest piękny. Ogólnie albo nie zauważyłam, albo nie widziałam u nikogo tak dużego mikansa, jak go się rozsupła z tej podpórki. To jest naprawdę ogromny. No nie, no to jest roślina, też moim zdaniem marzenie, mało mu potrzeba, świetnie rośnie w hydroponice, jest bardzo dekoracyjna, te kolory są piękne, liście są welwetowe, zdecydowanie jeden w ogóle z moich ulubionych filodendronów. I na koniec ceropegia. Została nam tylko ceropegia. Ceropegii też nie mogłam przynieść, bo ceropegia już znowu dochodzi do 2 metrów i znowu będę musiała ją przyciąć. Ceropegia u mnie rośnie w mchu z odrobiną podłoża hydroponicznego. O uprawie ceropegii też jest film. Słuchajcie, ja też zabiłam kilka ceropegii, a teraz rosną mi bardzo dobrze. Mam tą ceropegię, którą widzicie, mam taką ceropegię Durban, która rośnie mi trochę gorzej, ale ona chyba po prostu taka jest, że może nie rośnie gorzej, ale mam mniej pędów, a jej liście są tak trochę inaczej ułożone i naprawdę bardzo musiałaby być gęsta, żeby to fajnie wyglądało. Ale ja do tego dążę. Mam ceropegię i tą zwykłą, tam w tej zwykłej to ja mam mieszankę i wariegatę, i nie wariegatę, tam wszystko jedno. I tą Turban Durban też mam w uprawie mchowej w witrynce, żeby ładnie takie tło robiły, no bo tak ślicznie spadają i pięknie wyglądają te liście. I chociaż ceropegia jest zwyklaczkiem, to wiem, że mnóstwo osób ma z nią właśnie problemy. W sumie chyba dokładnie takie same jak ze starcem, ale ja znalazłam na to sposób, więc jeżeli macie problem z ceropegią, to możecie obejrzeć mój film o uprawie ceropegii i może to rozwiąże wasz problem uprawy ceropegii, może nagle się uda i będzie super tak jak u mnie. No bo słuchajcie, ja muszę co kilka miesięcy po prostu obcinać tą ceropegię, no bo już dochodzi mi do ziemi i potem mój odkurzacz Stefan wciąga, po prostu wciąga i boję się, że będzie tam jakaś tragedia. I słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje ukochane zwyklaczki. Oczywiście mam ich więcej. Mam jakieś tam różne epi, teraz właśnie patrzę, co ja tam mam jeszcze z tych pnączy, które bardzo lubię. Mam różne monsterki, to też by było ciężko przynieść i w sumie widać je na filmie jedną. No ale chodzi tutaj o ulubieńców, więc to są moje zdecydowanie ulubione rośliny z tych tanich, które można kupić w supermarkecie, które można kupić przez Allegro za kilkanaście, kilkadziesiąt złotych i cieszyć się ich wielkim pięknem.
Słuchajcie, to by było na tyle. Bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Cały czas mam w głowie te live'y na YouTubie. Oczywiście one będą zapisywane, to nie będzie tak, że wiecie, będzie live, a potem on znika i nikt nie może obejrzeć. I też chciałabym, żeby te live'y były takie trochę pomocne, tematyczne, żeby jeżeli ktoś będzie chciał obejrzeć live później, to on nie będzie nudny, bo wiadomo, że jak trwa live, to może być dość ciekawe dla tych osób, które są na czacie, pytają, rozmawiamy sobie, a żeby to nie było takie, że później słaby ten live, nie chce mi się tego oglądać. No, więc wymyślę coś, jakieś tam przesadzanie albo tematy związane, no nie wiem, z nawożeniem, no z czymś tam, nieważne, to już się wymyśli. No i jeszcze na koniec te metody wsparcia, ich też jeszcze nie włączyłam, ale mam nadzieję, że niedługo włączę, więc jeżeli będziecie chcieli wesprzeć mnie, Magdę, Daj Badyla, <laughs> no to będziecie mogli. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmie. Pa! A, no właśnie, zobaczcie, zobaczcie, jaką mam fajną nową koszulę na Vinted sobie wyhaczyłam chyba za 2 dyszki. No to oczywiście Medicine. Jak nie oglądaliście filmu z prezentami, to możecie obejrzeć i zrozumieć, o co chodzi z Medicine i z ładnymi rzeczami roślinnymi. Pa!